Cześć, jestem Szczepan. Żona trenowała wcześniej z tobą i poleciła mi ciebie, ponieważ była bardzo zadowolona. Chciałem poprawić swoją technikę, ponieważ obawiałem się, że nie ćwiczę najlepiej, nie znam do końca ćwiczeń. A chciałem też poznać nowe ćwiczenia i upewnić się, że trening jest w porządku. Przestały mnie boleć plecy, więc zapomniałem jeszcze, że moim celem treningowym były plecy. Musiałem je wzmocnić, ponieważ dużo siedzę. Chciałem, żeby moje plecy mnie nie bolały też, zwłaszcza w odcinku tam lędźwiowym, krzyżowym. Chciałem, żeby były mocniejsze, żeby mnie nie bolały, a żebym mógł jeszcze więcej siedzieć. Trening podzielony jest na trzy etapy. To jest rozgrzewka, trening właściwy i rozciąganie. Rozgrzewka dawała mi poczucie bezpieczeństwa, ponieważ <clears throat> będąc rozgrzanym, czułem się właściwie przygotowany do wykonywania treningu siłowego, gdzie trzeba było podnieść znaczący ciężar. A rozciąganie było już przyjemnym sposobem na zakończenie treningu. Tak, bałem się, że mogę sobie zrobić krzywdę, to zawsze jest jakieś ryzyko pewnie, ale oprócz tego żadnych, może takie, że ponieważ wcześniej trenowałem sam przez dłuższy czas, bałem się, że nie zapamiętam nowych ćwiczeń może, albo nie zapamiętam jakichś szczegółów, ale to się nie sprawdziło, ponieważ dobrze tłumaczyłeś te ćwiczenia, jak się je wykonuje i zapamiętałem, co trzeba. Z tego, co zauważyłem, wzmocnione zostały mięśnie, ten gorset mięśniowy, który tutaj utrzymywał mnie w tułowiu. Czuję się lepiej znacząco, też dużo lepiej poznałem ćwiczenia. Czuję się, że na tyle sprawnie, że mogę sam ćwiczyć bez dodatkowej obserwacji. No i zwiększyłem masę. <laughs> Spadł mi poziom tłuszczu, więc czuję się też znacznie lepiej. Bardzo dobrze oceniam współpracę, cieszę się, że mogłem z tobą ćwiczyć. Podobało mi się to, że patrzyłeś na mnie cały czas, że poprawiałeś mnie na bieżąco, nie sprawdzałeś w telefonie, co się dzieje, bo też miałem takie doświadczenie. I nie dawałeś mi treningów typu, ćwiczeń typu biegaj 20 minut na bieżni, a później zobaczymy, co się stanie. Więc te treningi były wcześniej przygotowane, przemyślane i z efektu jestem zadowolony.